Gdyby ktoś szukał pompy wysokiego ciśnienia w dobrej cenie do diesla B47, ale podobno ta pompa też może przyjść do N47. Cena z tym zaworem w serwisie około 8000 zł i musisz oddać starą, inaczej ci nie sprzedadzą. A kupując u mnie dostaniesz ją o wiele lepszej cenie. Oczywiście nowy oryginał. Proszę nawet nie pytać, czy ja mam podróbki, bo nie będę z wami gadać. I co? Tutaj mamy numer skrócony 851 16 26, 27 wrzesień 24 rok. Nowy oryginał zapakowany i mamy też do B47 wtryski o numerze 851 41 48. Tutaj boszowski. Niektórzy się posługują numerem boszowskim. I te wtryski też można włożyć do N47. Nie znam się na dieslach, ale podobno dzięki innemu kątowi wtrysku, kątowi wytrysku ropy są wydajniejsze, czyli mniejsze spalanie, większa moc. A czy tak faktycznie jest, to odsyłam Was do znawców tematu. Jest ich w internecie co niemiara. Niektórzy z nich próbują mnie uświadamiać w pewnych rzeczach. No ale chętnych zapraszam do kontaktu poprzez komentarz lub też wnikliwe czytanie opisu filmu, ponieważ w komentarzach nie można zatwierdzać danych kontaktowych.